Witam Państwa serdecznie. Postanowiłem dzisiaj coś nagrać, bo jest trochę luźniejszy dzień, a niestety zaczęła się szkoła, dzieci, drugie dziecko jest na studiach i po prostu nie, nie można się jakoś z tym wszystkim ogarnąć, żeby, żeby wejść w jakiś rytm i to chyba się nie uda, myślę. Zobaczymy zresztą. Proszę Państwa, startujemy. Ja spróbuję coś powiedzieć, to się może nagra, może się nie nagra, bo nie wiadomo, dlaczego ten mikrofon raz działa, raz nie działa. Yy, więc bądźmy dobrej myśli, jak nie, to sobie pogadam do siebie. Nieraz już tak bywało. Dobra. Jeszcze światła. Musimy jechać bardzo ostrożnie, bo policja się lubi ustawić. Yy, a lubi się ustawić i, i zatrzymuje ludzi. Proszę Państwa, o czym ja dzisiaj chciałem yy, opowiedzieć. Yy, jak zwykle luźno i tak bez zacięcia promocyjnego, bo ono nie ma sensu yy, bez nakładów. Tak jak powiedziałem, czas, kiedy ktoś wyskakiwał w, na YouTubie i coś tam gadał i to wszyscy robili wow, yy, skończył się definitywnie. Są tam już tylko eskalacje yy, coraz bardziej absurdalnych yy, formuł, które zawsze przeskoczą politycy, dlatego że no, są w lepszym miejscu i obojętnie co by nie powiedzieli, to będzie miało większy oddźwięk, a nie jacyś sprzedawcy książek ze wsi. Yy, więc no tak to już będzie. Proszę Państwa, ja się troszeczkę uzależniłem, tak to mogę powiedzieć, od tych nagrań, które w sieci puszczają yy, młodzi przybysze ze wschodu. Yy, Ukraińcy, Białorusini, Rosjanie i to, co oni nagrywają tam i co opowiadają o Polsce. Ja jestem tym, tą treścią wstrząśnięty, dlatego że to jest, uważam, że wszyscy, którzy jakiekolwiek złe słowo przeciwko tym dzieciakom wypowiadają, grzeszą ciężko. Grzeszą ciężko, albowiem może się okazać, że to jest jedyna nasza obrona. Yy, ponieważ ta dzieciarnia przyjeżdża tutaj i widzi świat, którego my nie widzimy, bo to, co się zmienia w Polsce, zmienia się na naszych oczach i my traktujemy jako to jako coś najnaturalniejszego na świecie. Nie dostrzegamy różnicy, bo, bo jest już za nami. No, ja oczywiście mieszkając tutaj dwadzieścia lat, najdłużej ze wszystkich miejsc, w których mieszkałem, dostrzegam różnicę, widzę, że tu chodnika nie było, a teraz jest na przykład i tak dalej, ale to nie jest taki szok. Natomiast to, co oni piszą o swoich e, przeżyciach w Polsce, o swoich e, odczuciach, to jest coś niezwykłego. I dlaczego ja mówię, że to jest być może będzie to nasza ostatnia obrona? Proszę Państwa, wczoraj napisałem ten tekst o Smarzowskim.
Musicie Państwo zdać sobie sprawę z jednego. Ani Smarzowskiemu, ani ludziom, y, którzy dają Smarzowskiemu pieniądze, y, ani tym bardziej tym osobom, którzy wy, które wynajęły ich do szkalowania y, kolejnych pokoleń Polaków, tak, bo to o to chodzi, tak? Chodzi o to, żeby o tym Jedwabnym przypominać do, przepraszam, użygu y, i żeby obarczać winą za y, tą rozliczoną przecież zbrodnię. Y, nie można dwa razy osądzać za to samo. Żeby obarczać za to kolejne, kolejne pokolenia Polaków, którzy w ogóle nie mają z tym, w ogóle myślą o czym innym. Więc yy, dla tych ludzi publiczność, my, kino, w ogóle to jest zbędny gadżet. To jest tylko i wyłącznie yy, po to, żeby było gdzie uprawiać tę działalność propagandową. To, czy ktoś napisze taki czy inny komentarz, taki, czy ktoś się oburzy, czy ktoś się nie oburzy, dla wzmocnienia oburzenia można, można puścić film Sumlińskiego, wokół którego paru wariatów się zgromadzi i będzie uważało, że oto za chwilę pokażą tym, jak jest naprawdę. Niczego nie pokażą, chyba tylko goły zadek, bo nic więcej nie wchodzi w grę. I, i już. Więc to jest taki mechanizm. Publiczność jest niepotrzebna. Niepotrze- Oni będą gadać, jak będą pokazywać te filmy, nawet jak będą puste sale kinowe. Jeżeli nie będzie ekscytacji tym obrazem, to się wynajmie ludzi, którzy będą się tym podniecać. To jest bardzo proste. W obecnej rzeczywistości to, to totalnej swobody wypowiedzi w sieci. Ja jestem za totalną swobodą wypowiedzi w sieci, mimo że mnie to e, <laughs> dołuje, ale dlatego, że no, zawsze można wpuścić trzystu trolli i oni zmienią przekaz. E, <laughs> I mnóstwo ludzi mu wierzy. A, ale to jest lepsze niż, niż cenzura i opresyjna i przymus zapisania się do jakiejś organizacji, żeby w ogóle mówić, tak? Więc proszę Państwa, musimy sobie zdać z tego sprawę, że ci tak zwani polscy filmowcy, którzy biorą pieniądze z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej yy, i nazywani są yy, twórcami polskiej kultury yy, i polski minister wypłaca im gaże, honoraria i pensje za działalność, a polski prezydent wręcza im ordery, że to, to wszystko są tak naprawdę wrogowie.
<laughs> Możemy oczywiście domniemywać, dlaczego prezydent wręcza im nagrody, dlaczego PiS im płaci, no ale po co się dołować, tak? Jeszcze bardziej. Wszyscy to mniej więcej wiemy. Natomiast, proszę Państwa, do czego zmierzam? Obecność w przestrzeni publicznej filmów nagrywanych z ręki przez młodych Ukraińców, Białorusinów i Rosjan, którzy przybywają do Polski, załatwia ten przekaz od razu. Oni tego jeszcze nie wiedzą, a jak się dowiedzą, to zostanie im już tylko poczucie klęski. Dlatego, że jeżeli my zaczniemy nagrywać takie filmy, to to nie ma żadnego znaczenia. Żadnego znaczenia, bo my możemy, <laughs> możemy się uprzeć i nazwać śmietnik rajskim ogrodem i tak dalej, i tak dalej. Poza tym no, no te, ta cała działalność propagandowa wymierzona jest w nas. Więc skoro jest wymierzona w nas, no to my jako polemista, jako siła, która próbuje coś powiedzieć przeciw, się nie liczymy z istoty, tak? Nasz głos się nie liczy. W związku z powyższym, z powyższym można nas wymyślić. E, jako rzeczywistość ludzie z krwi i kości, emitujący jakieś komunikaty, piszący coś, próbujący coś robić, nie mamy żadnej mocy i żadnego znaczenia, ponieważ przemawiamy dokładnie tym językiem i w takich rejestrach, jakiego sobie życzy przeciwnik. Zrozumienie tej prawdy jest w zasadzie niemożliwe, dlatego że każdemu się wydaje, że jak będzie protestował, to coś osiągnie. Protesty są sfingowane z istoty. Protestujący to pożyteczni durnie, bo nawet nie idioci. <clears throat> Nie na tym polega ta metoda. Skuteczna metoda protestu. Zapomnijcie o tym. Poza tym no jeszcze do tego są prowokatorzy, którzy przecież aranżują, prawda, rozmaite protesty w imię szlachetnych ideałów, cel i coś tam jeszcze, tak? I Matka Boska w klapie. Już powinniśmy się uodpornić na tego rodzaju numery, a jednak nie, prawda? Bo ten przymus poderwania, przepraszam, dupy ze stołka i wymachiwania flagą jest nie do przewalczenia. Natomiast mamy tych... No i co zrobiłeś, człowieku? Przepraszam bardzo, jak ja mam przejechać? Mamy tych dzieciaków, te dzieciaki, przepraszam, które przyjeżdżają tutaj z jakichś Mariupolów, z jakichś Charkowów. Jedni mają kartę Polaka, inni nie mają karty Polaka. I oni tutaj widzą rzeczy niezwykłe. Na przykład nie ma śmietnika na trawnikach. To jest, oni potrafią o tym nagrać cały film.
Albo na przykład, jakie piękne są domy w Polsce. My wiemy, że one są fajne i że tak naprawdę jest super i że to, co jest najlepsze, zobaczcie Państwo, jak to się zmienia. Ja, zanim nastąpiła podwyżka cen nieruchomości, miałem takie złudzenie, które się, którego się już pozbyłem, że y, y, kupię sobie taki wiejski klocek budowany w epoce Gierka y, i urządzę tam biuro. Y, oczywiście to jest niemożliwe, dlatego że ceny nieruchomości skoczyły y, i nie ma o czym gadać <clears throat> w ogóle. Skazany jestem na wynajmowanie lokalu i tyle. Ale, yy, ale yy, o co chodzi? Chodzi o to, że tak wyszydzany, wyśmiewany yy, format architektoniczny, jak właśnie ten klocek yy, gierkowski, stał się po prostu czymś godnym po, po, podziwu i pożądania. Proszę Państwa, yy, <laughs> podpiwniczenie, yy, parter, piętro, strych, zabudowania gospodarcze, święci pańscy, czego więcej chcieć, do tego ogrzewanie gazowe. To jest coś absolutnie fantastycznego w porównaniu z tym, co się teraz buduje, z tym slumsem, z tym, z tymi niby dworkami, z tą całą, z tym całym chłamem architektonicznym. Ale do czego zmierzam? Ci młodzi ludzie przyjeżdżający tu ze wschodu, oni patrzą na to otwartymi oczami. Nie, oni nie mówią takich rzeczy jak ja teraz. Oni po prostu mówią, zobaczcie, jaka piękna jest ta wieś. Jak tu jest czysto. My patrzymy, to jest normalna wieś. Tu coś się rozwala, tu, tu tutaj właśnie takie gierkowskie klocki stoją. Czemu tu się, czym tu się ekscytować? Otóż okazuje się, że jest się czym ekscytować. To samo jest z komunikacją publiczną, która dla tych ludzi jest po prostu ósmym cudem świata. Oni opisują te pociągi, my szydzimy z tego Pendolino i tak dalej. Proszę Państwa, grzeszymy ciężko. Nie wolno tak mówić. Te dzieciaki pokazują, jak cudownie się żyje w Polsce. I na to wszystko przychodzi Smarzowski, przychodzi stetryczały Michnik, yy, który przez całe swoje życie nie robił niczego innego, tylko próbował coś uporczywie napisać po polsku bez skutku, albo inaczej, bez zrozumiałego skutku, bo jakiś skutek to jednak miało. Yy, yy, przychodzi jakiś Szczygieł, który przez całe życie pisał reportaże o tym, jak to Polacy żyją na prowincji, grzebią w tej glebie gliniastej albo piaszczystej, siedzą na tych przystankach, piją wódkę i to jest całe ich życie. I oni, patrząc na te nagrania tych przecież dzieci, tak, ja myślę, ciekawe, co oni czują. Chyba muszą chlać, bo y, ja, ja bym nie zniósł takiego poczucia klęski.
Ja bym po prostu nie zniósł takiego poczucia klęski. Zaangażować się przez całe życie w szkalowanie kraju, w którym się żyje, nieźle przecież, dostawać za to pieniądze i na koniec, kiedy się już weszło w lata i człowiek widzi, że jest bliżej niż dalej, stwierdzić, że to wszystko nie miało najmniejszego znaczenia. A za chwilę nikt nie będzie wiedział, kim są panowie Michnik, Szczygieł i, i Smarzowski, bo nikogo to nie będzie obchodziło, dlatego że ci ludzie wykreują sobie własne jakieś gwiazdy, będą słuchać własnego głosu. Oczywiście wtedy może spaść na nich katastrofa, bo ci, którzy próbują rozliczyć młode pokolenie Polaków ze zbrodni w Jedwabnym, <laughs> mogą im zaaranżować tutaj jakieś piekiełko, no, no po to, żeby, prawda, utrzymać tę fikcję, bo większość tragedii, proszę Państwa, dziejowych wynika z tego, że ktoś próbuje narzucić komuś i utrzymać jakąś fikcję, tak? Jakąś fikcję biznesową, tak, kulturową, taką, którą sobie wymyślił. Tak Brytyjczycy wymyślili kiedyś, że są lepsi od wszystkich i cały świat przez wiele dziesiątków lat za to płacił bardzo ciężką cenę w pieniądzu i w krwi. I oni dzisiaj klękają przed meczami i namawiają innych, żeby klękali. Się połóżcie na tej murawie durnie i leżcie tam, dopóki nie zagwiżdże sędzia. A od całej reszty się odchrzańcie. Ale rozumiecie Państwo, o co chodzi. Próba narzucenia pewnych okoliczności za pomocą narzędzi przesprytnych, bo <laughs> to, to się robi wszystkimi dostępnymi narzędziami, więc jeżeli ktoś przychodzi i, i rozpoczyna jakąś taką gawędę, powinien natychmiast wylecieć razem z drzwiami. Razem z drzwiami. Natomiast ja polecam y, filmy, które nagrywają dzieci ze wschodu. To jest, proszę Państwa, to, to jest jak łyk świeżej wody dla spragnionego człowieka, który może sobie posłuchać, że wreszcie, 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 wreszcie po tylu latach y, żyje w kraju, w którym warto żyć. A mówią mu o tym nie jacyś y, ustawieni ludzie, tak? Nie propaganda państwowa jak Zagierka, prawda? Y, Ale dzieciaki, które przyjechały z okoliczności po prostu o wiele gorszych. Oni opisują te, to swoje życie na Ukrainie i No, ja już nie, nie jestem w stanie w to uwierzyć. To jest straszne, ale przecież no, ja pamiętam lata osiemdziesiąte, siedemdziesiąte nawet, tak? W siedemdziesiątych jeszcze nie było tak źle. osiemdziesiąte, połowa dziewięćdziesiątych było naprawdę okropnie. Ja przypominam, że jak się jeździło pociągami w dalekie trasy, na przykład do Budapesztu, to trzeba było mieć łańcuch i zabarykadować się w, w przedziale. To było w Polsce. Przez Katowice taki pociąg jechał. Przypominam, że nie można było zasnąć w pociągu, bo grasowały bandy złodziei. To były lata dziewięćdziesiąte. Dzisiaj to wszystko poszło w niepamięć, a my dalej musimy słuchać, że jesteśmy odpowiedzialni za jakieś, za jakieś rzeczy, których nie popełniliśmy. I że to tak już będzie, prawda? I na to wszystko właśnie mamy, mamy filmy tych, tych sympatycznych, bardzo młodych ludzi, pozbawionych całkowicie jakiegoś bagażu historycznego, to jest bardzo dobre, których interesuje tylko i wyłącznie dobre, wygodne życie w Polsce. To jest, podkreślam, dobre, wygodne życie w Polsce. Ja nie chcę powiedzieć, że ono jest luksusowe, ale ono chyba takie właśnie jest. Więc proszę Państwa, to też jest istotne, dlatego że jeżeli ktoś się zorientuje, że to nasze życie w Polsce jest luksusowe, to nam je zepsuje. To jest oczywiste. Przez jakiś czas, ja przypominam, życie w Jugosławii było luksusowe. Aż się ktoś zdenerwował, pomyślał sobie, że już chyba dosyć tego. Więc ja przypomnę takie eventy jak ćwiczenia brytyjskich i białoruskich komandosów w zeszłym roku na Białej Rusi. Bardzo zastanawiające wydarzenie. No i parę jeszcze innych. Dzisiaj to, co się dzieje na granicy i całkowite szaleństwo posłów opozycji, całkowite wariactwo, w którym ci ludzie uczestniczą, nie rozumiejąc w ogóle, o co chodzi, pieprząc coś o, o racji stanu, jakiś dureń wczoraj z, z, z tego całego, nie wiem jak to się nazywa, no z tej opozycji, coś o racji stanu zaczął bełkotać do Berkowicza. Ja musiałem po prostu, złapałem się na tym, że bronię Berkowicza po prostu, coś strasznego. I niepojęte po prostu, niepojęte. Tempota posunięta tak daleko, że w zasadzie nie wiadomo, no jeszcze aspiracje, aspiracje do emocji, tak, bo o co chodzi? Chodzi o to, żeby zawłaszczyć emocje i tymi emocjami wymachiwać jak Bruce Lee nunchakiem. To my kochamy dzieci, to my jesteśmy ci wrażliwsi, to nam zależy na szczęściu wszystkich, to my podamy. Oczywiście niczego takiego nie zrobią, zwalą to na kogoś i pójdą na wódkę, to jest jasne, a im bardziej będą tymi oczami przewracać, unosić brwi i wykrzywiać usta w podkówkę, tym bardziej są fałszywi. Hołownia jest oczywiście mistrzem świata w tego rodzaju numerach.
No więc, proszę Państwa, może się okazać, ponieważ nie jesteśmy w stanie się obronić przed prowokacjami, nawet bardzo głupimi. Nawet bardzo głupimi, ponieważ <laughs> wydaje nam się, że siedząc w domu na kanapie i pykając pilotem, jesteśmy, czy tam sobie włączając jakiś film na YouTubie, nie włączyłem kierunkowskazu a propos włączania, jesteśmy, jesteśmy siłą sprawczą. Nie jesteśmy, jesteśmy mierzwą nikomu niepotrzebną. Dopiero tamci, jak będzie tych, tych zachwytów nad Polską naprawdę bardzo dużo, mogą nam pomóc w zrozumieniu tego, gdzie jesteśmy i mogą nam pomóc w wypracowaniu jakiejś metody skutecznego przeciwstawienia się temu oszustwu, które jest uprawiane za nasze pieniądze. Bez tego się niestety nie da. Proszę Państwa, dojechałem do biura, wyłączę auto. Mam nadzieję, że przyjedzie dzisiaj nakład. Zobaczymy, bo już go umieściłem w sprzedaży. Proszę Państwa, takie ogłoszenie, ja je powtórzę jeszcze. Jeżeli ktoś będzie jechał na konferencję do Kazimierza z Lublina, będę wdzięczny, jeżeli zabierze panią profesor Barańską i ją potem odwiezie. Nie wiem, czy Rafał, albo też Rafała, jeszcze nie rozmawiałem z Rafałem, jak on będzie jechał, ale dzisiaj do niego zadzwonię i potem to ogłoszenie powtórzę. Albo razem puszczę te ogłoszenia. W każdym razie fajnie by było, gdyby ktoś z Lublina jechał i miał miejsce w samochodzie. Wtedy yy, ja bym nie musiał jechać, bo będę musiał pojechać, a moja żona będzie musiała poprowadzić konferencję. Yy, I no bo tak się złożyło, że ja będę jechał. Yy, I yy, no i a lepiej, gdyby to się załatwiło przy okazji. Bardzo Państwu dziękuję. Do widzenia, do usłyszenia.